Cześć, szósta kolejka Dywizji A za nami, jesteśmy niemalże na półmetku, a okazuje się, że Boanerges coraz bardziej uciekają reszcie stawki i są coraz bliżsi obrony tytułu, mimo że jak już wspomniałem, jeszcze nawet nie jesteśmy na połowie, na półmetku rozgrywek. Zobaczmy po kolei, co działo się w szóstej kolejce. Rozpoczynamy od spotkania wtorkowego, od spotkania M K Teamu z Brotermem. I w meczu tym nie wystąpiło dwóch kluczowych graczy jednej i drugiej drużyny. W M K Teamie zabrakło Macieja Szubartowskiego, natomiast w ekipie Brotermu Mateusza Kapusty. I ciekaw byłem, jak obydwie drużyny sobie poradzą. Rozpoczęło się od mocnego strzału Dońca z lewej strony, a odpowiedział natychmiast Damian Świątek, który minimalnie chybił. Kolejna dobra sytuacja to jest sytuacja wykreowana przez Rafała Gruchałę, który dogrywał piłkę Mateuszowi Szczupakowi, ale uderzenie było niecelne, a otwarcie wyniku mieliśmy w minucie ósmej i tym razem Szczupak już spisał się bez zarzutu i M K Team prowadził jeden do zera. Po chwili mieliśmy podwyższenie, piękny odbiór Grzegorza Rogowskiego, zagranie piłki do Radłowskiego, który dogrywa Karasiowi, jest dwa do zera i sytuacja M K Teamu była naprawdę bardzo dobra, ale Broterm nie miał zamiaru ułatwiać niczego rywalowi. Piękna akcja Stańczyka, który z meczu na mecz pokazuje coraz lepsze możliwości indywidualne, a potem kontra, po której mogło być trzy do zera, bowiem M K Team wychodził trzech na jednego, ale strzał Radłowskiego przeleciał nad ladą. Kolejna sytuacja to sytuacja Rafała Gruchały już z drugiej połowy, ale znakomita interwencja Hamryszczaka. M K Team mógł i powinien podwyższyć, ponieważ stwarzał sobie bardzo dużo sytuacji, ale uderzenie Radłowskiego było niecelne. A potem kolejna dobra sytuacja, tym razem Dominik Karaś, piłka do niego nie dotarła i wszystko to się zemściło. M K Team tak jakby przypomniał sobie, że gra bez Maćka Szubartowskiego. Fantastyczny odbiór Krzysztofa Miśkowicza, który dał piłkę Dominiko, Dominikowi Karasiowi, strzał nie do obrony i Broterm złapał kontakt w minucie dwudziestej szóstej. A już po chwili był remis, bowiem Skałbania zagrał piłkę do Damiana Świątka, który oszukał trzech graczy rywala i doprowadził do remisu naprawdę w pięknym stylu. A dwie minuty później Broterm już prowadził. Miśkowicz zagrywa piłkę do Świątka, ten uderza po krótkim rogu i gracze Wicemistrza ligi prowadzą w meczu z brązowym medalistą. Broterm złapał wiatr w żagle, stwarzał sobie kolejne sytuacje. Tutaj widzimy uderzenie Rajcy, które trafiło w słupek. A w samej końcówce tego spotkania rywala dobił Krzysztof Miśkowicz. Fantastyczna indywidualna akcja. Naprawdę bardzo nam brakowało tego gracza, gdy pauzował za czerwoną kartkę. I spotkanie również zakończył Krzysztof Miśkowicz, który wykorzystał to, że gracze Broterm, że gracze M K Teamu grali bez bramkarza. Znaczy to Tadek Jamka grał w polu. Ostatecznie M K Team uległ Brotermowi pięć do dwóch, mimo że pierwszą połowę wygrał dwa do zera, to drugą przegrał już pięć do zera. Kolejnym starciem było starcie w dolnych rejonach tabeli. Mowa tutaj o pojedynku Galactic Futsal z ukraińskim Legionem. W ukraińskim Legionie mogliśmy zobaczyć Denisa Tańskiego, który wracał po zawieszeniu za czerwoną kartkę i Denis Tański naprawdę był bohaterem tego spotkania. Już w pierwszej minucie wykorzystał dogranie Anatolija Krasnokuckiego i było jeden do zera. Ukraińcy mieli naprawdę ogromną przewagę i stwarzali sobie kolejne sytuacje. Tutaj widzimy uderzenie Onipki obronione przez Bieńczyckiego. Chwilę później kolejna dobra sytuacja, tym razem przed szansą Mykoła Kotyk, ale jego strzał obroniony, dobitka Krasnokuckiego już niecelna, a dwa zero było w minucie piątej, kiedy to piłkę do środka zgrywał Tański, a bardzo nieszczęśliwie do własnej siatki wprowadził ją Kraus. Tański w dalszym ciągu był głównym bohaterem tego spotkania. Grając z numerem dziewiątym Ukrainiec podwyższył na trzy do zera w minucie ósmej po podaniu Kotyka. A jak już wspomniałem, Ukraińcy nie zwalniali tempa, grając wysokim pressingiem na całym boisku i czasem stwarzało to dobre sytuacje, tak jakby chociaż teraz Krausowi, który mógł się zrehabilitować za bramkę samobójczą, ale takich sytuacji było dość niewiele. Minuta osiemnasta, Tański do Bajdina jest zero do czterech i takim też wynikiem zakończyła się pierwsza połowa, a w drugiej połowie Ukraińcy kontynuowali demontaż osłabionego brakiem Konrada Grzyba rywala. Tutaj mamy bramkę na pięć do zera, ponownie na listę strzelców wpisuje się Bajdin, kolejna asysta Tańskiego, już trzecia. A po chwili Bajdin mógł mieć hat-trick na koncie, ale przepuścił piłkę zamiast strzelać. Potem próbowali kolejni Ukraińcy. Kolejny świetny odbiór, Denis Tański, tym razem zatrzymany przez Bieńczyckiego, znakomita interwencja golkipera Galactic Futsal. Potem uaktywnił się Nazar Maciuk, ale trafił w słupek. Jednakże po chwili się już zrehabilitował, zszedł na lewą i strzelił w same widły. Ukraiński Legion prowadził sześć do zera.
I tak jak już wspomniałem, nie zwalniał. Kolejna sytuacja, tym razem Onipko niecelnie. W trzydziestej minucie mieliśmy rzut wolny. Mykoła Kotyk dostrzegł dziurę w murze, <laughs> uderzył idealnie w nią, a zaskoczony Kuba Bieńczycki musiał wyciągać piłkę z siatki. I jeszcze mieliśmy trzy bramki w ostatnich dziesięciu minutach. Tański zalicza czwartą asystę, na listę strzelców po raz pierwszy w tym meczu wpisuje się Iwan Kieselicja. Swoją bramkę również strzelił później Anatolij Krasnokucki, który podszedł do przedłużonego rzutu karnego i zamienił go precyzyjnym strzałem na dziewiątą bramkę. Jedynym graczem w tym meczu z hat-trickiem okazał się być Denis Tański, który strzelił bramkę numer dziesięć. Naprawdę bardzo ciężka pozycja. A gracze Galactic Futsal postanowili powalczyć chociaż o bramkę honorową. Znakomite uderzenie Januszewskiego trafiło w spojenie słupka z poprzeczką. I jeszcze w samej końcówce mieliśmy szósty faul, szóste przewinienie graczy Galactic Futsal. Do przedłużonego rzutu karnego podszedł tym razem Dima Bahri, ale jego strzał był niecelny. Ale nie zmieniło to faktu, że pewne zwycięstwo odnosi ukraiński Legion, który ogrywa Galactic Futsal aż dziesięć do zera. Trzecim spotkaniem był mecz transmitowany na żywo naszej na kanale naszej ligi. To był mecz lidera z wiceliderem, mecz na szczycie Banerges z Iglomenem i rodzinnymi restauracjami. Ten mecz był, tak jak wspomniałem, transmitowany, w związku z tym uraczę Was flashem tego spotkania. Niestety mieliśmy okresowe problemy techniczne, dlatego też dwie ostatnie bramki są na tym skrócie nieujęte.
Lekki. I Klim i Dybała, broni Dybała, jeszcze raz Klim! I niecelnie.
W pięciu kolejkach nie przegrały. Boanerges mają komplet zwycięstw. Ach, teraz piękne uderzenie Klima. Dwóch Kluzów, dwóch Łęckich teraz na boisku. Dawid Łęcki uderzy, ale zaskakujące uderzenie Dawida Łęckiego.
Ponieważ widać, że tutaj gracze, ciśnienie obydwu graczom obydwu drużyn nieco się podnosi, a teraz Klęk, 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 uderzenie broni Dybała. Teraz Klim znowu też lewa i broni Dybała.
I dała.
I ścieżka! Piłka trafia w nasze stanowisko. Na szczęście nie ma rannych. Teraz Klim, ależ ładnie i gol!
To wszystko.
E, sobie zweryfikuję, oglądając ten mecz odtworzenia. Więc tutaj na pewno asysta nie zostanie nikomu zabrania. A teraz Iglomen jest W gazie! To znaczy, że Broterm ma dziewięć punktów, a dwanaście dalej M K Team.
Nie
I Globen ma trzynaście, a Boanerges piętnaście. Ale teraz uderzył Konrad Łęcki.
tam e,
Damian Cebula, na pewno należą się teraz za to brawa. A teraz Konrad Łęcki przed kolejną sytuacją i jeszcze jedna bramka. Jeszcze raz, ależ mordercza końcówka.
przed sam
Piłka wygarnięta, wyjaśnia to wszystko. I teraz mamy rekontrę, Klęk! Klim! Broni Dybała, ależ sytuacja.
i
Ścieżka, ależ minął dwóch rywali. Ścieżka, uderza, broni. Eee, Daniel Klim. Klęk, pudło. Dobra sytuacja.
Daniel rzadki obrazek.
Gruszecki i przejął Klęk. Na lewo do Klima, broni Dybała.
Wysoki pressing.
Boanerges. Piłkę ma Klim, uderzenie. I obok bramki Marcin Kluza, Gruszecki. Ależ teraz zobaczył myszkę, Myszko! Broni Cieślik. Stanula ładnie się obrócił z rywalem. Teraz Stanula przed szansą. Stanula! Broni Dybała, fantastyczna interwencja lidera.
Aut dla
Marcin Kluza, Łęcki. I broni Cieślik. Znowu Łęcki, ależ odebranie. Już go atakuje z boku Klim. Dawid Łęcki, Konrad Łęcki i pudło.
mysz.
Ko nie ma ręki. Kluza, strzela Łęcki z szansą na drugą bramkę. Dawid Łęcki oczywiście, bo Konrad już ma dwie bramki tych dwóch graczy.
Jedynek.
I teraz niewiele brakło, a mielibyśmy remis. Kamil Klęk uderzał bardzo mocno. Też Maciej Cieślik jeszcze da szansę swojej drużynie. Marcin Kluza i gol!
Trzy.
Ostatecznie przedłużonym rzutem karnym. A teraz jeszcze raz. A i Szymon Kluza nie trafia. Na gwizdek. Czwarte przewinienie zawsze jest na gwizdek. Uderzenie. A to nie było uderzenie, to było podanie do Nowaka.
Piątą bramkę dla Boanerges strzelił Marcin Kluza, a mecz ten zakończył się bramką Kamila Klęka. Boanerges wygrali w arcyważnym spotkaniu pięć do trzech i mają już pięć punktów przewagi nad drugim miejscem. Bardzo ważny, bardzo ważnym starciem dla dolnych rejonów tabeli był kolejny pojedynek, czyli pojedynek Lajkoników z Dragonami. I to był mecz walki, w którym walczono o każdy milimetr boiska. Mecz rozpoczął się znakomicie dla Lajkoników, które objęły prowadzenie po bramce Tomasza Karcza w minucie czwartej, a Dragony robiły co mogły, by doprowadzić do wyrównania i udało się im to dopiero w minucie piętnastej, kiedy Działowy dograł piłkę do Ślusarczyka i Działowy poszedł za ciosem, gdyż w minucie siedemnastej strzelił bramkę na dwa do jednego. W drugiej połowie oglądaliśmy sytuację z obydwu stron, ale wydawało się, że Lajkoniki muszą wyrównać. Stwarzało sobie coraz lepsze sytuacje, ale nie mogły sobie poradzić z Tomkiem Płatkiem. A w kluczowej sytuacji Piłka została wybita z linii bramkowej. Poszła z tego kontra i mecz zamknął Rafał Rogusz i ostatecznie Dragony po naprawdę bardzo ciężkim spotkaniu ograły Lajkoniki trzy do jednego. I piątka kolejki w Dywizji A, w szóstej serii Dywizji A. Mamy tutaj czterech debiutantów, jeżeli chodzi o piątkę kolejki w tej edycji. Na bramce Tomasz Płatek z Dragonów, Krzysztof Miśkowicz z Brotermu, Jakub Działowy również z Dragonów, Denis Tański z ukraińskiego Legionu, a graczem kolejki po raz czwarty w piątce kolejki Marcin Kluza z Boanerges. Komplet wyników szóstej serii spotkań rozpoczęliśmy od wtorkowego starcia M K Teamu z Brotermem, meczu zakończonego wynikiem dwa do pięciu. Galactic Futsal uległ ukraińskiemu Legionowi zero do dziesięciu, Boanerges pokonało Iglomenię Rodzinne Restaurację pięć do trzech, a Lajkoniki uległy Dragonom jeden do trzech. Jak wspominałem, w ligowej tabeli przewodzi Boanerges z kompletem punktów i z pięcioma punktami przewagi nad Iglomenem i Rodzinnymi Restauracjami. Przegranej Iglomena nie wykorzystała ekipa M K Teamu, która przegrała również swój mecz i w dalszym ciągu jest na trzecim miejscu. Na miejscu czwartym tak naprawdę są Dragony, bo wygrywał, wygrały bezpośrednie spotkanie z Brotermem, ale naprawdę to nie ma jeszcze większego znaczenia, bowiem do końca sezonu jeszcze osiem kolejek. Obydwie drużyny, zarówno Broterm, jak i Dragony, mają po dziewięć punktów. Coraz lepiej gra ukraiński Legion, który zalicza drugą wygraną z rzędu i ma sześć punktów, a w strefie spadkowej mamy Galactic Futsal z trzema punktami oraz Lajkoniki, które w dalszym ciągu czekają na debiutanckie zwycięstwo w lidze. W przyszłym tygodniu dobijamy do półmetku rozgrywek ligowych. Siódma seria spotkań, którą rozpoczniemy od pojedynku Brotermu z Galactic Futsal. Broterm na pewno będzie chciał wrócić na zwycięskie tory. Galactic Futsal desperacko potrzebuje punktów, zwłaszcza że bardzo dużo wyjaśni kolejne spotkanie, spotkanie ukraińskiego Legionu z Lajkonikami. Lajkoniki w zeszłym sezonie były jedyną drużyną, która ograła ukraiński Legion i grają w tym sezonie, bowiem drugą była ekipa Elefanti, która w tym sezonie nie występuje. I też mówimy oczywiście o meczach zakończonych w regulaminowym czasie, bowiem Ukraina w zeszłym sezonie przegrała z M K Teamem, ale dopiero po karnych w puchar, finale Pucharu Ligi. Tak czy siak, bardzo ciężkie wyzwanie dla Lajkoników, ale jest ono kluczowe, jeżeli Lajkoniki myślą o utrzymaniu się w dywizji A. Potem mecz kolejki Iglomeny Rodzinne Restauracje z M K Teamem, mecz wicelidera z trzecim miejscem. I najbardziej się z tego meczu będą zapewne cieszyć, najbardziej będą obserwować gracze Boanerges, którzy będą podejmować Dragony i będą miały szansę na kolejne zwiększenie dystansu punktowego nad rywalami. No i też zobaczymy, jak Dragony będą się spisywać bez Tomasza Płatka, bez swojego golkipera i kapitana, który będzie musiał pauzować za żółte kartki. I klasyfikacje indywidualne. Tradycyjnie zaczynamy od klasyfikacji strzelców. Prowadzą dwaj super strzelcy Iglomena i Rodzinnych Restauracji. Kamil Klęk ma w tym momencie piętnaście trafień, Daniel Klim dwanaście.
Po jedenaście goli na swoim koncie mają Maciej Szubartowski oraz Damian Świątek. Na piątym miejscu mamy czterech graczy: Mateusza Kapustę z Brotermu, dwóch graczy Boanerges, Marcina Kluzę oraz Konrada Łęckiego i Dominika Karasia z M K Teamu. W klasyfikacji asystentów przewodzi w tym sezonie Michał Ścieżka, dwanaście asyst. Dwie asysty mniej ma Marcin Kluza z Boanerges, Dominik Karaś z M K Teamu, najlepszy asystent poprzedniego sezonu, osiem asyst. Po sześć asyst zanotowali Kamil Klęk z Iglomena oraz Damian Świątek z Brotermu, a po pięć Paweł Konarski z Galactic Futsal oraz Kamil Radłowski z M K Teamu. I na koniec jeszcze klasyfikacja kanadyjska. Tutaj podobnie jak w klasyfikacji strzelców przewodzi Kamil Klęk, dwadzieścia jeden punktów. Na osiemnaście punktów kanadyjskich na swoim koncie ma Marcin Kluza, Damian Świątek punktów siedemnaście. Na czwartym miejscu mamy Dominika Karasia z szesnastoma punktami, potem dwóch graczy Iglomena, Daniel Klim piętnaście punktów, Michał Ścieżka czternaście, Maciej Szubartowski może się pochwalić trzynastoma punktami kanadyjskimi, Mateusz Kapusta dwunastoma, a Konrad Łęcki ma tych punktów na swoim koncie dziesięć. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Widzimy się w przyszłym tygodniu w kolejnych magazynach, widzimy się również na hali, a transmisja, do której link tutaj już gdzieś w pobliżu powinien się Wam wyświetlić, to będzie pojedynek Enchy z Lagą Bonito w ramach rozgrywek Dywizji B. Dzięki za uwagę. Cześć!